Z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, padł na twarz u jego nóg i dziękował mu, a był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie. Wiara. Wiara, która uzdrawia. Hmm. Łatwo powiedzieć, prawda? Słuchajcie, chcę zwrócić wam dzisiaj uwagę na Naamana, tego z pierwszego czytania. Kościół przygotowuje tak, że zawsze jest perykopa, czyli wyjęta z Pisma Świętego, ale warto by było to całe przeczytać sobie całą o tym z Pisma Świętego, cały ten wiersz, para, całą perykopę. Zobaczcie, Naaman jest bardzo szanowanym syryjskim dowódcą wojskowym. To jest wojskowy. Ma wielką tajemnicę dla siebie, ukrywa wielką tajemnicę. Skrywał pod swoją zbroją, pod, można powiedzieć pod mundurem, skrywa chorobę, cierpi na trąd. Chorobę, która w tamtych czasach była wstydliwa i nieuleczalna. Zobaczcie, możemy sobie wyobrazić ciało, które gnije, odór, no, po naszemu smród. Naaman ma niewolnicę. Niewolnicę, którą, która została uprowadzona z Izraela, która widząc cierpienie swojego pana, opowiada mu o proroku Elizeuszu, który czyni cuda w imię Boga, w imię Boga Izraela.
W Naamana wstępuje nadzieja. Wyrusza na spotkanie z Elizeuszem, ale prorok nawet, nawet do niego nie wychodzi. Nie chce z nim rozmawiać, tylko przez sługę każe mu obmyć się siedem razy w Jordanie. On jest oburzony. No jak? No wyobraź sobie, idziesz do lekarza, idziesz do jakiegoś znanego uzdrowiciela. I to jest właśnie to, że my w człowieku pokładamy nadzieję. To nie człowiek uzdrawia. Bóg przez człowieka, tak, ale nie człowiek. I zobaczcie, wyobraź sobie taką sytuację. Idziesz, chcesz pomocy, a ten nawet, on ci ignoruje i mówi przez pielęgniarkę czy przez kogoś innego, niech zrobi to i to i to. Ej, a gdzie jesteś, lekarzu? Naaman oczekuje jakiegoś rytuału, jakiejś modlitwy albo dotknięcia przez proroka. Niech ten prorok mnie dotknie, niech ustąpi, niech ustąpi ten trąd. Jest wściekły, ale słudzy przekonują go, że warto spróbować czegoś tak prostego. Coś, wodzu, coś prostego, spróbuj chociaż, no co ci szkodzi? I wódz się zgadza, wykonuje polecenia Elizeusza. I kiedy wynurza się po raz siódmy, zostaje uzdrowiony. Co robi Naaman? Słuchajcie, zobaczcie, wdzięczny Naaman obiecał składać ofiary Bogu Izraela. Przez to odchodzi od bożków, ale będzie składał ofiarę Bogu Izraela. Zobacz, jak ta opowieść wpisuje się w nasze życie. Myślę, że każdy z nas ma jakieś większe lub mniejsze problemy, które, problemy, które ciążą nam, nam w życiu. Bywa, że jak Naaman skrywamy nasze słabości pod przykrywką tytułów, no bo wielki tytuł, wielki znany człowiek, wielkie posiadłości, bogaty i, i gdzieś ma jakiś problem, z którym nie może sobie poradzić. Bardzo wielu tak ma. Słuchajcie, to jest takie pewne świadectwo, pewien, pewien bardzo znany człowiek, który prowadzi firmę, dużą, ogromną firmę, chętnie udziela się charytatywnie, pomaga, wszystkim pomaga, ale skrywa problem. Pyta się, rozmawia z przyjaciółmi, rozmawia ze znajomymi, ale w wielkiej tajemnicy. I gdzieś słyszę, że prosta, zwykła kobieta mówi: idź do spowiedzi, weź różaniec, idź do spowiedzi, wyspowiadaj się, potem idź do kościoła, uklęknij i oddaj to wszystko Panu Jezusowi.
On jest wściekły. Myśli, hej, ja mam inny problem. Ja byłem, będąc na wyjeździe, zdradziłem moją żonę, ja bardzo cierpię z tego powodu, ja tego nie chciałem, ja zrobiłem głupotę największą w moim życiu, a ty mi wyskakujesz z jakąś spowiedzią, z jakimś oddaniem Panu Jezusowi problemów. Problem jest taki, że są konsekwencje. Konsekwencje grzechu. I on ma tego świadomość, on sobie nie radzi. Bo konsekwencją jest taka, że on chciał koniec, on chciał odejść, on chciał zapomnieć o tym, ale się nie daje, bo, bo kobieta no, oczekuje dalszego, dalszych spotkań, dal, dalszych randek. I co z tym zrobić? On czuje, że rodzina się rozpada, on jest nerwowy. Rodzina, wszystko, wszystko się wali mu na głowę. I już gdy był tak bardzo umęczony, postanowił pójść do spowiedzi, rzeczywiście ukląkł przed tym Najświętszym Sakramentem i oddał to Panu Jezusowi. Wyciszył się. Stało mu się jakby lżej na duszy, na sumieniu. I słuchajcie, niesamowita rzecz, rzecz, bo on to sam opowiada o sobie. Wychodzi z kościoła i dostaje, dostaje es em es a. Dostaje es em es a zaraz po tej spowiedzi, po wyjściu z kościoła. es em es brzmi tak. Moja mama ma udar. Wracam na Podlasie. Jak tylko będę mogła, wrócę. Ale ona nigdy nie wraca. Zostaje na zawsze na Podlasiu. I chciałby się powiedzieć, rodzina ocalała. Kto mu pomógł? On sam? Ta kobieta? Kto mu pomógł? Zostawiamy. Zobaczcie, powiecie, jak trwoga to do Boga. To prawda, często, nawet bardzo często tak działamy, ale to nie jest złe. Kochani, to nie jest złe. Może trudne sytuacje się zdarzają właśnie dlatego, żebyśmy zobaczyli wielkość naszego Boga, że wystarczy poprosić, a On pochyli się nad nami. To jest wielkość naszego Boga. On zawsze pomaga. Wierz tylko, wierz, wiara. I zobaczcie, ważne jest jednak okazanie wdzięczności za miłosierdzie i jeszcze jedno, pozostanie przy naszym, przy naszym wybawcy. Pozostanie, wdzięczność i pozostanie. Wdzięczny Naaman obiecał oddawać cześć Bogu, który go uzdrowił. A jak jest z nami?
Bóg nam pomaga. Bóg nam pomaga czasami inaczej niż sobie tego życzymy, ale nigdy nie zostawia nas bez pomocy. A my Bożą pomoc przypisujemy, przypisujemy lekarzom, ludziom albo przypadkowi. To był przypadek. Bogu nie dziękujemy albo rzadko. A Bóg działa. Bóg działa przez ubogie środki. Słuchajcie, Bóg działa ubogie, przez ubogie środki, ukryty w prostym kawałku chleba, któremu każde, każdemu, kto z wiarą uklęknie, daje to, czego potrzebuje, ale tak często nie widzimy, że, że to On pomaga. I słuchajcie, przykład też z życia wzięty. Pewna mama modli się o trzeźwość swojego, swojego syna. On po prostu chleje. On jest alkoholikiem. Ona już sobie nie daje rady. Ona odmawia pompejanki, ona odmawia, chodzi na msze święte, daje na msze święte, prosi o cud nawrócenia, o cud uzdrowienia z choroby alkoholowej. Ona wręcz błaga tego Boga. I pewnego dnia podpity chłopak, jej syn, został potrącony przez samochód. W, kry- w krytycznym stanie trafia do szpitala. Mama, bez, mama prosi, prosi kapłana, by przyszedł z sakramentem chorych do szpitala oczywiście. Jak my mówimy, to ostatnie namaszczenie, ale nie, sakrament chorych. Długo się leczy. Słuchajcie, w szpitalu zakochał się w pielęgniarce, z którą się ożenił, ale już nie było alkoholu. Był ślub, piękna sprawa, wyszedł, stanął zakochany, ma rodzinę. I słuchajcie, co się dzieje? Zostawił alkohol, jest trzeźwym alkoholikiem. Mama się cieszy, mama się cieszy, że syn ocalał, że ma rodzinę, że hajtnął się z pielęgniarką, ale nie widziała w tych wydarzeniach, w tych wydarzeniach nie widzi odpowiedzi Boga na jej modlitwę. Ona mówi tak, Bóg ma różne środki, przez które działa, tylko czy my chcemy zobaczyć? Tak, oczywiście, ale działanie Pana Boga ona przypisuje pielęgniarce. I mówi, no gdybyś ty się, kochana, nie znalazła, to mój syn by umarł. On by się zapił na śmierć. Zobaczcie, podziękować. Mm, to jest właśnie to. A te modlitwy, które miała, te msze święte, i my tego nie widzimy. My przypisujemy to, co zrobi Pan Bóg, my przypisujemy bardzo często drugiemu człowiekowi. My to przypisujemy Bardzo często lekarzem, jeżeli chodzi o zdrowie, ale nie Panu Bogu. A gdzie jest wdzięczność? Czy my chcemy zobaczyć działanie Boże? Czy my chcemy Mu podziękować za pomoc? Jak to jest? Dziękujesz Bogu za to, co dostajesz? Czy naprawdę podziękujesz Panu Bogu? Czy może uważasz, że zwyczajnie miałeś szczęście albo sam zapracowałeś na to wszystko? Bóg działa przez proste rzeczy. Naaman miał dla uzdrowienia zanurzyć się siedem razy w wodzie. Zobaczcie, siedem razy w wodzie miał się, mógłby powiedzieć, bu, no, no sorry, hej. Zanurzyć, ja mam być choroba nieuleczalna, ja mam siedem razy się zanurzyć i będę zdrowy. I teraz dobrze pomyśl, zastanów się nad tym, co ci powiem. Kościół, ale nie kapłani tylko. Nie tylko papież czy biskupi. Kościół, czyli twoja mama, ty. Kościół, wspólnota ludzi ochrzczonych. Mówi tak bardzo często, zaufaj, karm się ciałem Pana Jezusa, czyli weź tą komunię świętą. Weź tą komunię świętą, ciało Pana Jezusa. Czy to takie trudne? Nie. Ale my nie wierzymy. Sorry, ale my nie wierzymy do końca. Bo gdybym miał problem i pójdę, klęknę przed Panem i powiem: Boże, zgrzeszyłem, Boże, mam problem, chcę przyjąć Twoje ciało, wiem, wierzę, że Ty mi pomożesz. Bym tak zrobił. Tak proste. Zobaczcie, ile tych mszy świętych jest opuszczanych. My sobie nie, my sobie nie zdajemy z tego sprawy. A tam jedna, potem druga, potem jeszcze następna. A Bóg mówi: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie się karmić moim ciałem, będziecie mieli życie w sobie. Życie wieczne. I to tu obecne, będziecie szczęśliwi. Proste sprawy, prawda? Tak proste jak zanurzenie się siedem razy w wodzie. Proste sprawy, które mogą odmienić to, co ziemskie, mogą odmienić ziemskie życie, ale też dać życie wieczne. Czy jestem wdzięczny? Czy potrafię podziękować Bogu? A może inaczej? Czy potrafię, czy umiem trwać w Jego obecności? Czy chcę być z Bogiem? Na to sobie sam muszę odpowiedzieć. Amen.